Drodzy Państwo, jeszcze tylko kilka chwil, by na 90 minut odłożyć na bok wszystkie troski, wszystkie zmartwienia i zatopić się w świecie piłkarskich emocji. Ja i chyba wszyscy Państwo nie możemy się doczekać.
Sfida della Serie A TIM di fronte a una cornice di pubblico fantastica.
Która drużyna dziś pokaże, kto rządzi na murawie?
Come meritano l'ingresso in campo di Inter e Bologna.
Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie.
Grazie per essere qui oggi e buon divertimento.
Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś mamy prawdziwą gratkę dla fanów włoskiej piłki i Serie A. Bologna zmierzy się z Interem Mediolan.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Schodzi do środka, co teraz zrobi? Świetne wejście, byłoby naprawdę groźnie. Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. Sędzia nie ma wątpliwości. Nieczyste zagranie i rzut karny. Spójrzmy, czy będzie zaraz 1-0. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję. Zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
Ha segnato l'Inter con il numero 20 Hakan Çalhanoğlu.
No to mamy 1-0. Barella. Denzel Dumfries. Dumfries. Czy trafi? No i już po akcji.
Comunicazione per la signora Maria Gabriella Costantini, abbiamo ritrovato il suo portafoglio. Può recarsi presso il posto di per le operazioni di identificazione.
Traci tę piłkę bez faulu. Faul, gwizdek, wolny.
Grazie.
Sędzia nie ma wątpliwości. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Thuram. No i Inter coraz bliżej bramki rywala. O, naprawdę, dobra obrona. Teraz z rogu na 11 metr. Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Henrik Mkhitaryan. Mkhitaryan. Marcus Thuram. Thuram! Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Di Marco dobrze się zastawia, utrzymuje się przy piłce. Marcus Thuram. I zatrzymał to ładnie. Centra w pole karne. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Dobre zejście do środka. Co za blok! Brawo! Marcus Thuram. Lautaro Martinez, jak to rozwiąże? Zduszony ten strzał. Znów świetny blok.
Dobrze go teraz znalazł. Niestety z tego podania chleba nie będzie. Spalony.
Nieco spóźnione dogranie, zabrakło precyzji, a raczej szybkiej decyzji. Przecież chwilę wcześniej aż się prosiło o to podanie. Od kilkunastu minut wyraźnie przeważa Inter. Niebiesko-czarni cisną przeciwnika. Stwarzają sobie sporo szans, więc lada chwila mogą podwoić prowadzenie wtedy, ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Jest! Tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę.
No i widzimy, że ich dotychczasowa gra się opłaciła. Grają dobrze, dominują, a teraz zdobywają bramkę. Widzimy, jak zmartwiony jest menedżer, którego zespół zamiast próbować odrabiać straty, traci teraz kolejną bramkę i bodaj wszelkie już szanse na korzystny wynik.
Ha segnato l'Inter con il numero 10 Lautaro Martinez.
I teraz Inter. Denzel Dumfries. Barella. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. Tak, teraz pokazał, co potrafi. Ferguson. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Nic z tego, przerywa akcję wejście obrońcy. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone 2 minuty. Thuram. Strzał teraz. Znakomita interwencja. Znakomita. Sędzia kończy pierwszą połowę, a z trybun, co Państwo słyszycie, rozlegają się gwizdy. A raczej nie tylko rozlegają, ile nie słabną.
Kibice wciąż nie mogą się pogodzić z tamtym karnym, ale pretensje powinni mieć do swojej drużyny, a nie do arbitra. Poza tym jeszcze nie ma katastrofy, jest cała druga połowa na wywalczenie lepszego wyniku.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Nicolo Barella. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Lautaro Martinez! Broni to! Niesamowita parada! Podanie do Mkhitarjana. Nie traci piłki w tym starciu. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Ferguson. Ależ okazja teraz! Znakomite wyczucie zamiarów strzelca. Piłka zmienia tor. No tak, decyzja sędziowska może być tylko jedna. Karny. I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Przy tym rzucie karnym mogło być różnie, bo intuicja bramkarska była słuszna i naprawdę niewiele brakowało, by odbić ten strzał. Ostatecznie jednak piłka dość pechowo prześlizgnęła się niżej.
Gol dell'Inter con il numero 20 Hakan Çalhanoğlu.
Po tym golu już 3-0. Denzel Dumfries. Thuram. Podanie do Barelli. Oddają piłkę. Wymierzył teraz pięknie to zagranie. Rzut rożny. Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę.
Centra w pole karne. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Alexis Saelemaekers teraz. Szansa! Bardzo dobrze teraz to broni.
Inter che mette mano alla panchina e inserisce due giocatori.
Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu?
Lascia il campo con il numero 36 Matteo Darmian e con il numero 2 Denzel Dumfries. In campo con il numero 28 Benjamin Pavard e con il numero 7 Juan Cuadrado.
Ferguson. Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
De Vrij. Thuram. Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Faul, gwizdek, wolny. Sędzia nie ma wątpliwości. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką.
Inter che mette mano alla panchina e inserisce due giocatori.
Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Termina qui la partita. Lautaro Martinez e con il numero 22 Henrikh Mkhitaryan. Entra in campo con il numero 30 Carlos Augusto e con il numero 16 Davide Frattesi.
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Di Marco. Hakan Çalhanoğlu. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Co teraz zrobi? Po tej interwencji piłka nadal w grze. Wybija tę piłkę. Out po tej udanej interwencji.
Fischia la panchina l'allenatore dell'Inter con questo cambio.
Inter prezentuje nam dziś świetną grę w ataku.
Esce dal campo con il numero 23 Nicolò Barella.
Przy takiej przewadze nie muszą się martwić o wynik spotkania.
Dentro con il numero 8 Marko Arnautovic.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Próbuje teraz uderzać na bramkę. Di Marco.
Cóż, spotkanie powoli dobiega końca i można się już spokojnie pokusić o pierwsze podsumowanie. A brzmi ono tak.
Wrócimy do tego później. Jest akcja.
Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na 4 gole. To się nazywa deklasacja.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Ha segnato l'Inter con il numero 30 Carlos Augusto.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Carlson. Mądrze teraz. Dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Uwaga, mamy dośrodkowanie na bliższy słupek. Mamy karnego. Sędzia bez wahania wskazuje na 11 metr. Podwójna zmiana. Czy to sprawi, że obraz gry się zmieni? I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Piłka z jedenastki wylądowała w bramce. Widzimy brak reakcji na linii bramkowej. Na pewno była nadzieja na strzał w sam środek.
Rete del Bologna con il numero 7 Riccardo Orsolini.
Aktualny wynik to 4-1. Arnautowicz. Robi się coraz groźniej. Marcus Thuram. Inter oddaje piłkę. Sędzia postanawia teraz doliczyć 3 minuty. Ferguson. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Ma teraz szansę na gola. Tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny.
Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję. Zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
Ha segnato il Bologna con il numero 7 Riccardo
Koniec spotkania. Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
Niestety nie udało się.
Orsolini.
Przegrywają minimalnie ten mecz ligowy, chyba dlatego, że drużyna przeciwna lepiej radziła sobie w środku pola.
Takim występem zasługuje wyłącznie na najwyższe noty. Czapki z głów.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych, a gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy wymiar kary.